Chciałem Wam opowiedzieć o tym, co niektóre osoby robią, żeby się skontaktować, czy to ze swoim potencjalnym klientem, czy z osobą, z którą po prostu chcą coś omówić, a ta osoba na przykład nie ma czasu, albo chcą tą osobę zainteresować swoimi czy to usługami, czy swoją osobą, czy po prostu porozmawiać. I chcę o tym powiedzieć, bo wczoraj miałem taką sytuację. Dostałem maila od chłopaka, który mnie gdzieś tam śledzi w mediach społecznościowych. Mail był długości około jednej, dwóch stron A4, ale co jest najciekawsze, że na końcu podał link do strony internetowej, na której widniała nowa wersja strony mojej firmy Devesol, więc ten chłopak poświęcił kilka godzin na zbudowanie tego szkicu strony. Na tym szkicu strony nawet są teksty z mojej obecnej strony internetowej, są zakładki, które mam na tej stronie, więc poświęcił kilka godzin na zbudowanie czegoś takiego po to, żeby złapać moją uwagę, żebym zainteresował się jego osobą, a nie wrzucił tego maila do kosza, czy po prostu otworzył i nic z nim nie zrobił. Więc jesteśmy obecnie na takim poziomie trudności zdobycia uwagi drugiej osoby, że czasami trzeba kilka godzin poświęcić na to, żeby taką uwagę tej drugiej osoby złapać. Pierwszy raz miałem styczność z czymś takim. Zastanawiam się, czy to się już robi coraz bardziej powszechne, czy to był taki jednorazowy przypadek.